Żaden król nie był nigdy tak kochany. Napisała o nim była prezydent Brazylii Dilma Rousseff po jego śmierci. Pele, król futbolu, tak o nim mówili. Nie wiem, czy to najlepszy piłkarz w historii i pewnie nigdy tego nie rozstrzygniemy, ale niemal na pewno to najlepszy piłkarz w historii Mistrzostw Świata. Nikt nie wygrał ich trzykrotnie, tylko on. Sięgnął po złoto z reprezentacją Brazylii w 1958, 62 i 70 roku. Strzelił dla niej 77 goli w 92 meczach przez 14 lat gry w kanarkowej koszulce. W sumie zdobył 1279, 81 albo 83 bramki, w zależności od źródła, w 1363 oficjalnych występach. I nigdy nie grał w Europie. Jest legendą Santosu, w którym zadebiutował jako 15-latek i dla którego grał przez kolejne 18 lat, by na koniec kariery wybrać się w kosmos. Kosmos Nowy Jork. Międzynarodowy Komitet Olimpijski wybrał go sportowcem stulecia. Time umieścił go na liście 100 najbardziej wpływowych ludzi XX wieku. Jakim był piłkarzem? Czy rzeczywiście był tak dobry, jak mówią? W tym materiale poszukam odpowiedzi na te pytania. Ale postaram się też odkryć Pelego człowieka, bo choć zyskał niemal boski status i choć grał, jakby nie był z tej ziemi, to nie brakowało mu też czysto ludzkich przywar i na koniec również on okazał się zwykłym śmiertelnikiem, który zmarł 29 grudnia 2022 roku po długiej walce z rakiem w wieku 82 lat. Edson Arantes do Nascimento urodził się 23 października 1940 roku w miasteczku Três Corações, którego nazwę możemy tłumaczyć jako Trzy Serca, w stanie Minas Gerais, 300 km od São Paulo. Ma tam dziś pomnik i ulicę swego imienia. Dorastał w Bauru jako starszy z dwóch synów piłkarza Dondinho, João Ramosa do Nascimento i jego żony Celeste Arantes. Dostał imię po wynalazcy Thomasie Edisonie. A skąd przydomek Pele? Jest kilka teorii. Według najpopularniejszej mały Edson seplenił i nie potrafił dobrze wymówić przydomku swojego idola, bramkarza Vasco da Gama, który nazywał się Bile. Dlatego rówieśnicy przykleili do niego tę źle wymawianą ksywkę i tak już zostało. Sam Pele twierdził jednak, że nie zna genezy imienia, które wkrótce poznał cały świat. Jak wielu innych znanych brazylijskich piłkarzy, grę na trawie w młodości łączył z piłką halową. Z futsalu wyniósł genialną technikę. Poza tym jego dzieciństwo to typowa historia z tamtych lat. Ubóstwo, praca zarobkowa od najmłodszych lat, brak butów, przeciekający dach i papiery zawinięte w skarpetkę zamiast piłki. Dosłownie przebył drogę od pucybuta do milionera, bo jako dzieciak pracował właśnie jako pucybut na lokalnym dworcu. Jego rodzinny dom, odbudowany na bazie wspomnień matki, stanowi dziś coś na rodzaj miejsca kultu. Wcześnie doświadczył nie tylko biedy, ale i dyskryminacji. W autobiografii wspominał o pewnej dziewczynie, w której był zakochany, ale jego uczucie brutalnie przerwał jej ojciec. Pewnego dnia wparował do szkoły i na oczach moich kolegów i koleżanek wykrzyczał do niej: „Co ty robisz z tym negrinho?” Nie wiedziałem, jak zareagować. Dopiero w domu się popłakałem, a ona nigdy więcej się do mnie nie odezwała, wyznał.
W wieku 9 lat był też świadkiem łez ojca. Ich powodem była porażka Brazylii z Urugwajem w finale mundialu 1950 roku, znana jako Maracanazo. Bardzo mnie to poruszyło, bo wcześniej myślałem, że mężczyźni nie okazują w ten sposób uczuć. Wtedy, chcąc pocieszyć tatę, obiecałem mu, że kiedyś wygram Puchar Świata dla niego, wspominał w biografii. Dotrzymał słowa już 8 lat później. W wieku 15 lat został piłkarzem Santosu, a już 10 miesięcy po podpisaniu zawodowego kontraktu zadebiutował w reprezentacji Brazylii. Zarówno w debiucie w klubie, jak i w narodowych barwach strzelał gole. W jego pierwszym występie w kadrze Seleção przegrali z Argentyną 1-2. Był to pierwszy i ostatni mecz reprezentacyjny, w którym Pele strzeliłby gola i przegrał. Od początku towarzyszyła mu opinia wielkiego talentu. Scout Waldemar de Brito, który polecił go na testy do Santosu, deklarował, że Edson będzie kiedyś najlepszym piłkarzem na świecie. No cóż, facet znał się na swojej robocie. Zanim osiągnął dorosłość, Pele miał już na koncie sezon, w którym strzelił dla Santosu 58 goli. To do dziś niepobity rekord. Po nim poleciał na mundial do Szwecji. Przez pierwsze dwa mecze dochodził do siebie po kontuzji, ale potem trener Vicente Feola dał mu szansę i nie pożałował. 17-latek strzelił na turnieju 6 goli w 4 meczach, w tym 2 w finale przeciw Szwecji. Najmłodszy strzelec w historii mundiali został wybrany drugim najlepszym zawodnikiem turnieju po Didim. Wtedy to zaczął grać z numerem 10 i wtedy zaczęto nazywać go królem. Pierwsi wpadli na to europejscy dziennikarze. Przyjaciele mówili mi, że byłem prawdziwym królem, bo to ludzie mnie wybrali, wspominał później. Mundial w Szwecji zmienił jego życie. Dzieciak z Minas Gerais został pierwszą czarnoskórą globalną gwiazdą świata sportu. Rozkochał w sobie też gospodarzy i to dosłownie. Jakie powodzenie miałem u jasnowłosych Szwedek. Tylu pięknych blondynek naraz w życiu nie widziałem. Jedna z tych prześlicznych mieszkanek Göteborga na zawsze pozostała w moich wspomnieniach. Byliśmy nawzajem zafascynowani kolorem naszej skóry. Tak skandynawskie zauroczenie 17-letniego Edsona cytuje Leszek Jarosz w swojej książce Historia Mundiali. Oczywiście już wtedy wielkie europejskie kluby zaczęły po niego walić drzwiami i oknami. Real, Inter, Valencia, Juventus i Manchester United były gotowe słono zapłacić, ale Santos nie zamierzał sprzedawać piłkarza, którego władze Brazylii uznały za dobro narodowe i który z tymi władzami zawsze dobrze żył. Sam oczywiście twierdził, że nigdy nie przeniósł się do Europy z miłości do Santosu, ale nawet zostając w ojczyźnie był przez pewien czas najlepiej opłacanym piłkarzem na świecie. Os Santásticos byli wtedy prawdopodobnie najlepszą drużyną globu. Dwukrotnie wygrali przecież Puchar Interkontynentalny, w finale pokonując zdobywców Pucharów Europy, Milan i Benfikę. Po co miałby więc gdziekolwiek się ruszać? Santos nie tylko zdobywał mistrzostwa i puchary, nie tylko wygrywał Copa Libertadores, ale też rozgrywał mecze pokazowe wszędzie, gdzie go zaproszono. I kasował za to potężne gaże. Dużo wyższe, jeśli w składzie był Pele.
Brazylijscy Harlem Globetrotters w 1960 roku dotarli też do Polski. Na oczach rzekomo 130 tysięcy widzów pokonali w Chorzowie reprezentację Polskiego Związku Piłki Nożnej 5-2, a Pele strzelił 2 gole. Mecze sparingowe między klubami a reprezentacjami były wtedy czymś powszechnym. To był jego jedyny występ na polskiej ziemi, ale 6 lat później doszło do rewanżu. Polska poleciała na tournée po Ameryce Południowej i na Maracanie zmierzyła się z Brazylią. Polacy wspominali, że wtedy pierwszy raz spotkali się z tym, że rywale nie wychodzili na murawę wspólnie, tylko wybiegali z tunelu jeden po drugim, wywoływani i oklaskiwani przez ponad 100 tysięcy widzów. Jako ostatni oczywiście numer 10, król. Tego nigdy nie zapomnę. Ten wrzask, ta euforia, to jak go przywitał stadion. Nie byliśmy przyzwyczajeni do czegoś takiego, bo zawsze wychodziło się razem. Sędzia wyprowadzał oba zespoły równocześnie. A tu mieliśmy show z jedną wielką gwiazdą. To było coś niesamowitego. Pele nie był królem futbolu, był Bogiem albo jeszcze czymś więcej niż Bóg. Wspominał w rozmowie z Piotrem Koźmińskim Stanisław Oślizło, znakomity obrońca Górnika Zabrze, który tego dnia w parze z Jackiem Gmochem zatrzymał Pelego. Brazylia wygrała 2-1, ale Bóg gola nie strzelił. Przeżył też rozczarowania na dwóch kolejnych mundialach. Pomimo tego, że był największą gwiazdą dyscypliny i pomimo tego, że w 1962 roku Brazylia obroniła tytuł. Pele zaczął turniej fantastycznie, ale już w drugim meczu doznał przeciążeniowej kontuzji i do końca mistrzostw z powodzeniem zastąpił go Amarildo. Razem z genialnym Garrinchą poprowadzili Canarinhos do złota. Wielki nieobecny nie dostał nawet medalu, bo te trafiły tylko do zawodników grających w finale. FIFA przysłała mu brakujący krążek dopiero 47 lat później. Myślałem wtedy, że jestem już skończony, bo Brazylia poradziła sobie bez mojej gry, wyznał po latach. W 1966 roku mistrzem świata została Anglia, a szaty królewskie z Pelego zdjął Eusebio. Kilka lat wcześniej w finale Pucharu Interkontynentalnego jego Benfica przegrała w dwumeczu z Santosem aż 4-8, a w rewanżu w Lizbonie wygranym 5-2 Pele ustrzelił hat-tricka. Twierdził potem, że był to jego najlepszy występ w karierze. Miałem za zadanie zatrzymać wybitnego śmiertelnika, ale zostałem pokonany przez kogoś, kto nie jest z tej samej planety co reszta z nas, powiedział po tym meczu bramkarz Benfiki Costa Pereira. Na mundialu w Anglii Eusebio wziął jednak rewanż. Brazylia najpierw przegrała bez kontuzjowanego Pelego z Węgrami, a po powrocie króla uległa Portugalii. Oba mecze przegrała w stosunku 1-3 i sensacyjnie nie wyszła z grupy, choć przed mundialem wszyscy typowali ją do trzeciego z rzędu triumfu. W obu występach na Goodison Park w Liverpoolu Pele był niemiłosiernie kopany przez rywali, na co oko przymykali sędziowie. Przysiągł sobie wtedy, że na mundialu więcej nie zagra. Na szczęście słowa nie dotrzymał. W 1970 roku Brazylia miała jedną z najlepszych drużyn w historii piłki. Wygrała wszystkie mecze w eliminacjach i finałach i na stałe dostała puchar Julesa Rimeta, czyli Złotą Nikę. A Pele jako jedyny do dziś piłkarz został trzeci raz mistrzem świata.
Miał już wtedy 30 lat i grał nieco inaczej, niżej, ale nadal był fantastyczny. Nie tylko strzelał niesamowite gole, ale też kapitalnie dryblował, podawał i rozgrywał. Jego ostatni taniec w Meksyku można porównać do Messiego w Katarze. Stworzył legendarny atak z Jairzinho, Tostao, Rivelino i Gersonem. Po finale na boisku zapanował chaos. Chwilę spokoju znalazłem dopiero pod prysznicem, ale nawet tam udało się dostać jednemu z dziennikarzy. Poznałem go. Ten facet przed mundialem podważał moją przydatność dla drużyny i rozsiewał nieprzychylne mi plotki. A teraz klęczał przede mną, ociekając wodą i prosił o przebaczenie. Powiedziałem mu, że moc przebaczania ma tylko Bóg, a ja nie jestem Bogiem. Wspominał w biografii ten niezwykle skromny człowiek. Jak grał Pele? W skrócie, jak chciał. Erling Haaland napisał na Twitterze, cokolwiek robi dziś na boisku jakikolwiek piłkarz, Pele robił to pierwszy. Być może fantastyczny Norweg napisał to pod wpływem popularnego filmiku, który krąży po mediach społecznościowych i na którym faktycznie widać, jak Brazylijczyk z łatwością wykonuje każde z zagrań, które kilkadziesiąt lat później powtarzali Messi, Ronaldo czy Mbappé. Zapytaj mnie, kto jest najlepszym prawym obrońcą w Brazylii, a odpowiem ci, że Pele. Zapytaj, kto jest najlepszym lewym obrońcą, środkowym pomocnikiem albo napastnikiem. I zawsze powiem, że Pele. Jeżeli zechce być bramkarzem, to nim będzie. Pele jest niepowtarzalny. Tak mówił o nim João Saldanha, trener, który awansował z Brazylią na mundial w 1970 roku, ale został zwolniony z posady na kilka miesięcy przed turniejem. Po części za poglądy polityczne przeciwne rządzącej krajem dyktaturze, a po części za konflikt z Pelem. Był archetypem piłkarza kompletnego, niesamowicie szybki i gibki, słynął z nagłych zmian kierunku sprintu albo zatrzymania się na moment, czym zmylał przeciwników. Pozwalało mu na to doskonałe przygotowanie atletyczne. Jego tajemnicą było też idealne kierunkowe przyjęcie, którym ułatwiał sobie dalszą akcję. Twierdził, że tego jednego elementu nie da się nauczyć. Tak scharakteryzował go legendarny Bobby Moore. Obunożny, silny, magiczny w powietrzu. Potrafił wygrywać pojedynki i sprintem, i dryblingiem. Choć był niewysoki, to na boisku wyglądał na giganta. Miał perfekcyjny balans i niesamowitą wizję. Był największy, bo potrafił wszystko. A przecież przez pierwsze 12 lat jego kariery w piłce nie było w ogóle kartek. Obrońcy z tego korzystali, dosłownie polując na kości Brazylijczyka. Nie znajdowali po prostu innego sposobu na zatrzymanie go. Był do tego stopnia przyzwyczajony do agresji przeciwników, że po latach dziękował obrońcom Czechosłowacji za to, że widząc, iż złapał kontuzję w pierwszym meczu mundialu 62, zlitowali się nad nim i pozwolili mu dograć mecz we względnym spokoju, bo zmian też wtedy nie było. Kontuzjowany piłkarz miał do wyboru albo zejść i osłabić zespół, albo zacisnąć zęby i przemęczyć się do końca, ryzykując pogłębieniem urazu.
Również dlatego skończył karierę już w wieku 34 lat, ale wznowił ją rok później i związał się z amerykańskim Kosmosem Nowy Jork. Nadal chciały go Real i Juventus, ale zamiast podbijać La Liga czy Serie A, dał się namówić na podbój całego kraju. Na jego prezentacji stoły zawalały się pod stojącymi na nich gapiami, a fotografowie pobili się między sobą o dobre miejsce. W drugim i ostatnim sezonie kontraktu Pele poprowadził gwiezdną drużynę do mistrzostwa, tak zwanego Soccer Bowl. 1 października 1977 roku rozegrał mecz pożegnalny. W pierwszej połowie grał w barwach Kosmosu, a w drugiej Santosu. Przed pierwszym gwizdkiem wypowiedział swój przekaz do tysięcy widzów oglądających go na trybunach Giant Stadium i milionów przed telewizorami. Miłość jest ważniejsza niż to, co możemy zdobyć w życiu. Zawsze twierdził, że kieruje się przede wszystkim miłością. Jego umiejętności piłkarskie były wyjątkowe, ale to jego ludzkie ciepło było uniwersalne, pisze The Times. Nie przeszkadzało mu to jednak w kolekcjonowaniu fortuny. Trudno, żeby było inaczej. Grając w Kosmosie oficjalnie był pracownikiem Warner Communications, bo klub należał wtedy do słynnej wytwórni filmowej. W ramach umowy wynegocjował sobie 50% z wszystkich wpływów wynikających z wykorzystania jego wizerunku. Zarobił nawet 9 milionów dolarów, co na tamte czasy było ogromną kwotą. W Nowym Jorku poznał gwiazdy kina i estrady, a Steven Spielberg obiecał mu, że nakręci go grającego w piłkę na Księżycu. I rzeczywiście zagrał w hollywoodzkiej produkcji, ale w bardziej przyziemnych okolicznościach. W 1981 roku wystąpił w filmie Ucieczka do zwycięstwa. Członków drużyny złożonej z więźniów obozu koncentracyjnego oprócz niego zagrali m.in. Sylvester Stallone i Michael Caine, ale też Bobby Moore, Osvaldo Ardiles czy Kazimierz Deyna. Pele wspominał potem gwiazdorskie zwyczaje Stallona. Na planie nie było demokracji, do której przyzwyczaił się w piłkarskiej szatni. Znany aktor uparł się, że to on musi strzelić decydującego gola w finałowym meczu filmu. Problem w tym, że grał bramkarza. Scenarzyści dali mu więc obronić decydujący rzut karny. Pele dostał też zaproszenie do udziału w filmie dokumentalnym ESPN poświęconym historii kosmosu Nowy Jork, ale zażądał za to 100 tysięcy dolarów. Producenci grzecznie podziękowali. Mógł się przyzwyczaić do tego, że za każdy występ przed kamerami dostaje pieniądze, bo przez całe życie reklamował chyba wszystko, co się dało. A w 2014 roku również Polski Bank. W jego blasku chętnie ogrzewali się najbardziej wpływowi ludzie, od prezydentów przez papieży po królową Elżbietę. On sam w latach 95-98 był ministrem sportu i wprowadził kilka ważnych reform. Nigdy jednak nie afiszował się z poglądami i na co dzień odcinał od polityki. Niczym prezydenci FIFA apelował, by nie mieszać jej ze sportem. Dlatego też nigdy głośno nie skrytykował zbrodniczego reżimu wojskowej junty, która rządziła Brazylią w czasie, gdy piłkarsko był na szczycie. Zarzucano mu też, że niewystarczająco reprezentuje czarną społeczność kraju. Przed mundialem w 2014 roku podpadł rodakom, gdy poprosił ich, by powstrzymali się od protestów przeciw ogromnym wydatkom na nowe, nikomu niepotrzebne stadiony. Niedługo przed śmiercią zdobył się jednak na piękny gest. W lipcu zaapelował do Władimira Putina, by przerwał złą i nieuzasadnioną agresję na Ukrainę.
Na jego profilu na Instagramie napisano po jego śmierci: Inspiracja i miłość znaczyły podróż króla. Za życia oczarował świat swoim geniuszem, zatrzymał wojnę, prowadził prace społeczne na całym świecie i szerzył to, co dla niego było rozwiązaniem wszystkich naszych problemów – miłość. Jego przekaz jest dziedzictwem dla przyszłych pokoleń. Miłość, miłość i zawsze miłość. Z tą przerwaną wojną to tylko połowicznie prawda. Rzeczywiście w 1969 roku w Nigerii dwie walczące ze sobą strony zgodziły się na zawieszenie broni na czas meczu Santosu z lokalną drużyną ze stolicy, Lagos, ale tylko na 48 godzin. Potem wojna domowa trwała jeszcze przez rok. Po zakończeniu kariery był ambasadorem ONZ, UNICEF-u i wielu innych chwalebnych inicjatyw, jak choćby SOS Wioski Dziecięce. W 2016 roku wystawił na charytatywną aukcję ponad 1600 pamiątek ze swojej kariery, które wylicytowano za ponad 4 miliony dolarów. Kochał dzieci i walczył o ich dobrobyt i lepszą edukację. Poza boiskiem uwielbiał grę na gitarze. W wywiadzie udzielonym Guardianowi w 2006 roku zdradził, że skomponował wiele utworów wykonywanych później przez gwiazdy brazylijskiego popu, tylko wcześniej nie chciał się tym chwalić. Umiał też jednak spieniężać swoją sławę. Podróżował po świecie i zaszczycał swoją obecnością przeróżne ceremonie. Każdy chciał przecież zobaczyć i posłuchać Pelego na żywo. Założył również firmę Pele Sports and Marketing, która pośredniczyła w sprzedaży praw telewizyjnych i która później przysporzyła mu sporo kłopotów. W życiu rodzinnym również nie próżnował i ewidentnie kierował się swoim przesłaniem miłości. Był trzykrotnie żonaty, trzeci raz w 2016 roku. Ma co najmniej 7 dzieci, w tym dwoje z romansów. Jedno z nich przyniosło mu sporo wstydu. Najstarszy syn, Edinho, jeśli nas ogląda, to w więzieniu, bo siedzi tam do 2026 roku za pranie brudnych pieniędzy z handlu narkotykami. Pierwotnie został skazany na 33 lata, ale po apelacji wyrok skrócono do 12 lat. W ostatniej dekadzie życia Pele mierzył się z wieloma problemami zdrowotnymi. Wymieniono mu biodro, usuwano kamienie z nerek, miał problemy z poruszaniem się, w końcu był zmuszony przesiąść się na wózek. Ostatni miesiąc, gdy jego stan się pogorszył, spędził w szpitalu imienia Alberta Einsteina w São Paulo, w towarzystwie najbliższych. Jego córka, Kelly Nascimento, po jego śmierci napisała na Instagramie: Wszystko, czym jesteśmy, zawdzięczamy Tobie. Kochamy Cię nieskończenie. Pele nie jest najsłynniejszym brazylijskim piłkarzem, nie jest nawet najsłynniejszym brazylijskim sportowcem. On jest po prostu najsłynniejszym Brazylijczykiem. Jak słusznie zauważa Bartłomiej Rabi, mówisz Brazylia, myślisz Pele. Spośród wielu nic nieznaczących słów pożegnania zamieszczonych w mediach społecznościowych najbardziej trafił do mnie wpis Neymara, a więc tego, który do dziś próbuje, na razie bezskutecznie, kontynuować dziedzictwo Pelego I to właśnie jego na koniec chciałbym zacytować. Przed Pelem dziesiątka była tylko numerem. Gdzieś kiedyś przeczytałem to zdanie. Jest piękne, ale niepełne. Powiedziałbym, że przed Pelem piłka nożna była tylko sportem. Pele zmienił wszystko. Zmienił futbol w sztukę i rozrywkę. Sprawił, że biedni i czarni stali się słyszalni, ale przede wszystkim sprawił, że Brazylia stała się widzialna. Futbol i Brazylia podniosły swój status dzięki królowi. On odszedł, ale jego magia pozostanie. Pele jest wieczny.